Cześć dziewczyny, dzisiaj zapraszam Was na mój pierwszy filmik kulinarny. Dzisiaj będziemy robić fettuccine, to jest makaron z kurczakiem i z brokułami. Pokażę Wam, co będziemy potrzebować. Jakiś duży kawałek cebuli, trochę czosnku, świeża pierś z kurczaka, brokuły i dalej tak, jest makaron, który się nazywa właśnie fettuccine, olej rzepakowy, potem jest heavy whipped cream, to jest, słuchajcie, opcjonalne. Ja to robię, ponieważ u mnie to jedzą, ja bez tego jem. Pieprz i sól, tak więc to są składniki. Ilość jest dowolna, zależy, ile osób z wami po prostu żyje i ile z wami je. Przechodząc dalej, w dużym garnku gotuje się woda na makaron. Moją całą potrawę będę robiła na takim woku. I następnie tutaj będzie zaraz będą gotowane oddzielnie brokuły. No już, możesz rzucać. I czekamy, aż cebulka będzie do złotego koloru, tak? Lekko.
Znaczy może ona tak złoty nie będzie miała, tylko wiesz, żeby się troszeczkę tak...
Podjarała. <laughs> I teraz cycka, cycek.
Co to znaczy cycyk?
No cycek kury, pierś z kurczaka, mamo. Cycek, no pierś, tak? Wrzucę. I wrzucamy teraz pierś z kurczaka. Ile tutaj jest, skroiłaś piersi, mama?
No, jedna duża.
Dwa, jeden duży cycek tutaj, ale to jest tylko obiad na praktycznie na dwie osoby.
Na trzy osoby.
Na trzy osoby.
Chyba że ktoś więcej je.
Na 2 dni. <laughs>
<laughs>
Tak więc trochę zmniejszamy gaz i to będzie się nam troszeczkę piekło. Z tyłu moja mama podłącza drugi. Na garnek będzie stał z wodą, będziemy gotować brokuły. Tak więc zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
I teraz, jako że pierś nie była marynowana ani nic, to trochę dodamy przypraw typu sól i pieprz, bo ja nie lubię mieć za dużo przypraw, bo będzie tutaj bardzo dużo brokuły, tak więc nie chcę, żeby było.
Nie za dużo. Ale potem jeszcze na koniec się
No wiem. No zobaczcie, zobaczcie na tego fufcia. Gdzie? Uciekaj mi stąd! Fifi! Uciekaj! Fifi! Ty pierwszy! Słuchajcie, na sam koniec do kurczaka jeszcze dodaję trochę, jeszcze troszkę papryki. To jest zwykła papryka słodka.
słodka.
Tutaj już nam się gotują, chciałam powiedzieć bryle, <laughs> brokuły. Kurczak już nam prawie dochodzi, smaży się mocno. Teraz wrzucamy makaron do wody. Asystentko, nie szalej. To jest fettuccine makaron, już Wam mówiłam. On wyjdzie nam taki gruby i gotujemy go na al dente, czyli półtwardy, półmiękki, bo ja nie lubię miękkiego. Już starczy, asystentko moja droga. Tak więc gotujemy makaron. Dziewczyny, jeżeli chodzi o sos, to to jest bardzo, bardzo prosty sposób. To jest oczywiście opcja dla osób, które nie są na diecie, <laughs> tak jak moja mama na przykład. Tutaj będzie nam potrzebna zwykła mąka oraz o, trzy kolory na paznokciu oraz śmietana, ale to jest śmietana taka podwójna, czyli ta gęsta. I będziemy mieszać, tutaj jest, słuchajcie, 236 ml. Ja będę mieszała jakieś pół tego, czyli jakieś może 120, coś około. Na oko oczywiście. I mieszam to delikatnie, żeby po prostu nam ten makaron zlepił się z brokułami i z kurczakiem. I to tyle, żadnych przypraw, nic innego. Tylko taki sos ma wyjść. I to jest śmietana i mąka. I to jest opcja dla osób bez diety. Brokuły wrzucamy razem ugotowane. My jemy takie na też pół twardo, pół miękkie. Wrzucamy do kurczaka i mieszamy ze sobą. I czekamy, aż makaron dojdzie do siebie.
One potem miękkie się zrobią jeszcze
Tak, one będą miękkie pod wpływem
suszenia.
duszenia się. Tak więc tak to przepięknie wygląda.
I odcedzamy już makaron, ponieważ makaron jest już ugotowany. 7 minut nam to zajęło. Ups. I odcedzamy makaron. Powoli. Tak wygląda makaron. Teraz tutaj moja mama wrzuca odcedzony już makaron na patelnię, na wok, bo to jest ta głęboka patelnia. I wymiesza wszystko razem. Nie lepiej szczypcami, mamo? To jest po prostu najprostsze danie świata i bierze ile? 10-15 minut, mamo?
Mhm.
No. Mieszamy to wszystko ze sobą. Teraz będzie sos. Ja już dla siebie porcję wyjęłam, bo ja jem bez sosu. Ale mama tutaj dokłada biały sos, który zrobiliśmy. Oj, poczekaj, czekaj, czekaj, nie widać. Biały sos, który zrobiliśmy z tej podwójnej śmietany i trochę z mąki, żeby po prostu wszystko się zlepiło. I na sam koniec pójdzie parmezan na samą górę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. My mamy parmezan w takim kawałku. I wszystko mieszamy ze sobą jeszcze raz. No przepięknie.
Zobacz, jak to zblasnęło.
No. Szkoda, że nie mogę wam pokazać, jak to ładnie mieszamy wszystko i danie jest gotowe.
Ok, pachnie.
Tak wygląda w naszym domu chicken fettuccine. Yummy. Smacznego Wam życzę. Mam nadzieję, że Wam się spodobała recepta. Tak jak mówiłam, bardzo proste danie. Pozdrawiam Was razem z mamą buziaki. Pa, pa!